Zapraszam na grzybobranie u mnie na podwórku. Proszę bardzo. Jakie piękne. Ten jest jeszcze dość mały, ale można go zostawić i urośnie. Za parę dni będzie do zerwania. Będzie coś takiego jak ten. Co mało, to jeszcze są po drugiej stronie płotu. Widać na wprost. Tu jest jeden, tu jest drugi. Nawet dwa tam są. <laughs> No się trochę zaskoczyłem, że tu tyle grzybów jest. To już jest koniec września. Jako tako sezon już na grzyby się skończył. A tu proszę bardzo. Chodźmy dalej. A zaczęło się od tego, którego zauważyłem tutaj. Proszę bardzo. Nie wiem, jak wyglądają w kamerze. Może wyglądają na małe, ale one są dość spore. Wręcz powiedziałbym duże. Będziemy zerwać ostatniego grzyba. Te dwa zostawimy, niech sobie rosną. One powinny rosnąć dość duże, te małe. Mają bardzo grube nogi. Tak więc powinny się piąć do góry. Proszę. Tego już zerwiemy. Ach, powinno się to robić nożem, no, ale ja noża nie mam przy sobie, tak więc muszę sobie normalnie go urwać. Tu tego i tego zostawimy. Zobaczymy, co z nich wyrośnie. Mam nadzieję, że żadne ślimaki ich nie zjedzą.
Tu coś jeszcze, jakiś grzybek był. Ale to nie. To jakieś dziadostwo. Ten jest prawdziwy grzyb. Kozak. I oczywiście ten, którego zaniosę. Ten jest jakiś szlachetny kozak. <laughs> Już pomału podchodzi pod prawdziwka, taki jakiś mieszaniec. Strasznie jasny. Tu ma nogę. Zaniosę go do pozostałych. I jeszcze może znajdę gdzieś jakiegoś, poszukam, może się uda. Tak więc jak się ma drzewa na działce iglaste, brzozy, tak samo można sprawdzać, czy grzyby nie rosną. Bo po co gdzieś jeździć po lasach, jak rosną przy domu. Proste.